Kremowy kurczak toskański, czyli obiad z jednego garnka. Zaczynam od przygotowania mięsa. W jakimś naczyniu łączę sól, pieprz i zioła prowansalskie, dodaję oliwę, mieszam, żeby powstała taka gęsta pasta. W tej paście z przypraw obtaczam dokładnie piersi z kurczaka. I teraz ja najczęściej zostawiam je na noc w lodówce, ale można zostawić je po prostu na kuchennym blacie, chociaż na dwie trzy godziny, żeby mięso się dobrze przejadło z przyprawami. Szalotkę siekam drobno. Następnie rozgniatam dwa ząbki czosnku, u mnie takie dosyć spore, i też drobniutko je siekam. Można przepuścić przez praskę, ale tutaj w tym przypadku lepiej będzie je drobniutko posiekać. Pomidory lekko osuszam z oliwy i kroję je w takie dosyć grube paski. Odkładam. A teraz w dużym naczyniu, może to być głęboka patelnia, może być taki płaski garnek, rozgrzewam sporą taką łyżkę masła i obsmażam na niej kurczaka z dwóch stron. Smażę naprawdę kilka minut, żeby piersi bardzo ładnie się e, zrumieniły. Po kilku minutach przewracam kurczaka na drugą stronę i znowu smażę do zrumienienia. Zajmie to kilka minut. Obsmażone piersi wyjmuję i odkładam do jakiegoś naczynia. Będą nam potrzebne za kilka minut. Można przykryć je folią aluminiową, ale nie jest to konieczne. Na masło, na którym podsmażały się piersi, wrzucam szalotkę, mieszam i smażę przez chwilę. Po chwili do szalotki dorzucam czosnek i znowu przez chwilkę całość duszę. Następnie pomidory. Ostra papryka. Ostra papryka jej właściwie nie będzie czuć, nie będzie to ostre danie, ale troszeczkę, troszeczkę zaostrzy całość, także bardzo ją polecam. Po chwili smażenia wlewam na, do naczynia bulion. Mieszam całość. Ten przypalony spód nam się pięknie wyczyści w ten sposób. Mieszam i chwilkę gotuję.
Następnie wlewam kremówkę. Dobrze, gdyby to była trzydziestosześcioprocentowa kremówka, dosyć tłusta, nie będzie nam się nic ważyło. A następnie po chwili wkruszam kawałki pleśniowego sera. To może być taki pleśniowy ser, jaki lubicie. U mnie to była gorgonzola. Mieszam całość, a następnie dodaję jeszcze ser, który był starty na tarce. Znowu albo parmezan, albo grana padano. No taki ser, jaki lubicie. Od biedy, jak nie macie innego, możecie też dać goudę i, i też danie Wam naprawdę rewelacyjnie wyjdzie. Smażę chwilkę, jeśli trzeba przyprawiam i wrzucam opłukany i lekko odwirowany szpinak. Na, to, na całość układam piersi z kurczaka i teraz pozostaje mi już tylko duszenie. Duszę pod przykryciem około dwudziestu minut. Raczej nie zaglądam, na niewielkim ogniu, po czym odkrywam, sprawdzam, jak tam sytuacja się ma. Jeśli trzeba, to jeszcze na chwilę, na kilka dosłownie minut przykrywam i kurczak prowansalski jest gotowy. Ja przed podaniem posypuję go natką pietruszki i można podawać. Sos tutaj jest dosyć rzadki, jak widzicie, ale jeśli go odgrzejecie, to już przy drugim odgrzewaniu zrobi się zdecydowanie bardziej gęsty, a jeśli polejecie nim makaron, to będzie naprawdę idealny. Kremowy kurczak toskański, czyli danie z jednego garnka.